Bartek, jak się czujesz po meczu? Można powiedzieć, że to jest twój taki ligowy debiut, bo pierwszy raz grasz cały mecz ligowy.
No tak, mój pierwszy mecz w pełni zagrany, 3 sety. Szczęśliwie, że wygraliśmy. Mam nadzieję, że powtórzymy taką grę w sobotę i zdobędziemy też 3 punkty. A swojego występu dzisiaj nie chcę oceniać, bo nie jestem z siebie zadowolony. Ważniejsze, że wygraliśmy 3-0. Myślę, że to będzie nas pchało do przodu i na pewno psychicznie teraz lepiej się czujemy przed kolejnymi spotkaniami, także mam nadzieję, że w sobotę powtórzymy taki sam wynik i będziemy wyżej teraz w tabeli.
Kuba, jakie emocje po dzisiejszym meczu?
Na pewno chcieliśmy bardzo wygrać, ponieważ chcieliśmy udowodnić, że potrafimy grać w siatkówkę i myślę, że dobra zagrywka i blok spowodowały, że z łatwością pokonaliśmy przeciwnika ze Świdnika.
Tu Wojtek podpowiada, żebym zapytała cię, dlaczego nie potrafisz atakować ze skosu, chociaż...
Potrafię, tylko nie atakuję, jak nie muszę.
Wojtek? Wojtek, jak się czujesz po dzisiejszym meczu jako MVP kwadratu?
Jestem bardzo usatysfakcjonowany, gdyż koledzy na boisku dali z siebie wszystko, a my w kwadracie też daliśmy z siebie wszystko. Tą końcówkę trzeciego seta pomogliśmy wyciągnąć, także radość mnie rozpiera. Jest to druga nasza wygrana, także mamy mikroserię.
Łukasz, jak się czujesz jako dzisiejszy MVP?
Ciężko cokolwiek powiedzieć, taki mecz był, bym powiedział, bez żadnych jakichś emocji, taki trochę usypiający, bo i z jednej, i z drugiej strony i oni, i my nie graliśmy nic nadzwyczajnego, przyjechaliśmy tu jak gdyby po zwycięstwo, ale oni jakby na początku trochę stawili nam opór, w drugim secie to samo. Zaczęliśmy to odrabiać, zaczęliśmy nadganiać. No, szkoda, że na początku nie narzuciliśmy swojego rytmu gry, bo później musieliśmy nadganiać i wiadomo, wkradły się trochę nerwy, ale jakoś to odrobiliśmy. Oni mają młody zespół, popełniali więcej błędów, zaczęliśmy im oddawać sami piłkę, oni sami się jak gdyby wykańczali, także no jestem zadowolony, bo wróciłem na stare śmieci po 3 czy 4 latach, już dobrze nie pamiętam. Spędziłem tu 2 sezony, bardzo fajne 2 sezony, jeden może fajny, drugi gorszy, ale mam miłe z tym klubem i miastem wspomnienia, także zadowolony jestem, że drugi raz mi się udało tutaj MVP zdobyć.
Wojtek, jak podobał Ci się dzisiejszy mecz?
No, chłopaki w miarę, myślę, idą do przodu za każdym razem coraz lepiej. Każdy mecz pokazuje, że jesteśmy coraz bardziej przygotowani do tej ligi i myślę, że w kolejnych meczach pokażemy jak najlepszą skuteczność. Także dziękuję.
Wojtek, jak oceniasz dzisiejsze spotkanie?
Jestem bardzo zadowolony. Ostatnie 7 dni to dla nas pasmo sukcesów, jakiego nie odnotowaliśmy jeszcze w tym sezonie, także jestem ogromnie zadowolony z tego. Mam nadzieję, że dobra passa będzie dalej trwała i że święta Bożego Narodzenia będą dla nas białe, szczęśliwe i radosne. Czyli mamy jeszcze przed sobą sporo czasu, miesiąc grania, ale tak poważnie mówiąc, mam nadzieję, że do świąt wyjdziemy gdzieś tam w środku tabeli się znajdziemy i to się przełoży na lepszą atmosferę w zespole.
Krzysztofie, mecz wygrany 3-0, ale z przeciwnikiem dość słabym, a łatwo nie było, jak oceniasz?
Bardzo się z tego cieszymy. W naszym przypadku, w naszym miejscu w lidze te trzy punkty są nam bardzo potrzebne. Mecz był, uważam, w zasadzie pod naszą kontrolą, może poza kilkoma momentami, gdzie zespół z Rzeczycy naprawdę gdzieś tam przycisnął, nie mogliśmy skończyć paru piłek, pojawiały się jakieś nieporozumienia i odskakiwali na parę punktów, ale nie potrafili jakby utrzymać jakości gry przez całą długość seta i stąd nasza jednak zdecydowana wygrana w każdym z setów.